Witam serdecznie, Charsznica dwa tysiące dwadzieścia, kolekcja odmian Bejo, nie przez przypadek, ze mną jest Ireneusz Ruciński, szef sprzedaży Bejo.
Oraz Wojtek Kopeć, firma Yara.
Irek, dostrzegam na kolekcji sporo nowości, na pewno o nich opowiesz. Natomiast dla mnie takim standardem bejowskim w tym typie kapust, które się głównie uprawia w tym rejonie, zawsze był Passat. Pamiętam rok dwa tysiące osiemnasty, zmieniłem zdanie, pojawiła się nowa odmiana na charsznickim konkursie na największą kapustę, a trzeba powiedzieć, że ten konkurs to jest zawsze druga niedziela września, czyli nie mówimy o kapuście ciętej w październiku czy w listopadzie, tylko bardzo wcześnie. Odmiana Report miało wtedy to trzy pierwsze miejsca, tak? Całe podium
Zgadza się, zgadza się.
dla Bejo. Może wspomnisz, jak to wygląda z Twojej z perspektywy.
Potwierdzam, ponieważ Report jest nową odmianą, jest to odmiana z bardzo wysoką odpornością na kiłę kapusty. Mimo tej odporności na kiłę również ona ma bardzo mocny system korzeniowy, jak również cechuje się bardzo wysoką ogólną zdrowotnością.
Passat i Report to jest y, po prostu bliźniaki, tylko to jest kapusta, którą, która jeszcze broni się przed kiłą.
Mhm.
Jest to kiłowa kapusta, także system, no dokładnie, albo bierzesz, czasami, czasami posiłkujemy się, bierzemy jakieś pola w dzierżawę, nie wiadomo co tam kto robił wcześniej, niektórzy, wiesz, nie, nie wszystko zachowują, no nie chronią, no i gdzieś te kiły występują, no to właśnie ta kapusta jest po to, że można ją zasadzić i no, nie na wszystkie rasy kiły, ale na, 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 także no, w tym roku wyszła naprawdę bardzo fajnie.
Mhm. I w tym układzie jak często wraca kapusta, choćby w trójpolówce. Mhm. Mhm. Mhm.
Polecam komuś, jeżeli no, ktoś jest pewny, że nie ma, no to można kupić Passata, ale ta ma i korzeń dobrze rozbudowany, system korzeniowy, więc to później wszystko jest w masie oddane.
Mhm. Mhm. A ja dodam tylko, że Nitrabor, który tak Ci się w Yarze spodobał, także ma te właściwości, że inkrustuje tkankę korzenia, w pełni rozpuszczalny w wodzie wapniem i także ogranicza presję kiły kapusty, więc tutaj synergia też jest solidna.
Mhm.
Jakub, teraz taki bardziej świeży rynek.
Tak, taki market, y, odmiana Cyklone. Y, Bardzo fajna kapusta, bardzo elastyczna. Jeżeli ktoś ma odbiorcę, który potrzebuje kapusty od jeden do trzech, czy tam nawet trzy i pół, to nadaje się jak najbardziej, ale wiem, że są też odbiorcy, którzy życzą sobie kapusty maks półtora kilo, kilo, półtora, takie kilóweczki, no to wtedy zagęszczamy y, tą odmianę.
Mhm. Mhm. Czyli do, dobijamy co najmniej do czterdziestu tysięcy roślin, nawet i pięćdziesiąt.
Nawet i, nawet i czterdzieści pięć pięćdziesiąt tysięcy można tą kapustę zasadzić i wtedy ona no jest zagęszczona, rośnie mniejsza.
Mhm. Jakub, a odnośnie nawożenia, tak plus minus co najmniej to na dwieście.
Tak.
Jeśli nie półtorej tony wszystkich nawozów, jakbyśmy to policzyli.
Mhm, policzyli.
I pod tym kątem e, przy obsadzie e, powiedzmy rzędu trzydziestu tysięcy na hektar, czy dwudziestu pięciu, która generalnie jest u Ciebie w gospodarstwie, to mamy pięćdziesiąt gram nawozu na jedną roślinę.
Mhm. Tak, no. Na kiszeniowe. Tak.
A z tego jaka główka urośnie?
No, z tego urośnie ci trzy kilo, cztery kilo, no.
A te, te, które robisz w gospodarstwie, może tam przypada z sześćdziesiąt gram nawozu na roślinę, ale to już są takie sześć dziesięć kilo nawet.
Tak. A rośnie dwa razy więcej, tak.
Także widać, jakie te nawozy muszą być skuteczne, że wy, roślina wytworzy tyle masy.
Mhm. Dobre. <laughs> Dobre. Taką główkę. No tak.
I jeśli chodzi o nawozy z Jary, nawet w kapuście, która ma sporą tolerancję na formę potasu, czy to jest forma chlorkowa, czy siarczanowa, zalecam co najmniej część nawozu zastosować w postaci nawozu bezchlorkowego. W tym momencie myślę przede wszystkim o YaraMila Complex jako bardzo dobre źródło siarki. Pod tym kątem w kompleksie na mozaikowatych glebach, na pagórkowatych jest specjalny fosfor w postaci polifosforanów, który gwarantuje nam dobrą dostępność i mamy równomierność plantacji.
Tak.
Jest szczególnie istotna w świeżym rynku, bo jeśli idzie na kwaszenie, ma być masa. A jeśli chodzi o świeży rynek,
Oczywiście. No musi być jak najbardziej wyrównane, bo wtedy, wtedy się liczy plon handlowy, prawda?
żeby raz tak, ile płacą za sztuki, która, która ma właściwy kalibraż.
Nie masz odpadu. Tak, tak.
Jak się wchodzi w pole, mamy wyciąć na jeden raz, bo ograniczamy w tym momencie koszty zbioru.
Które się nadaje. Tak.
Po podobny sposób w Twoim przypadku w uprawach na kiszenie to jest temat, żeby wjechać w kombajnem.
No zgadza się. To też musi być na...
Czyli też okno zbiorcze musi się zapinać i dzięki
Musi dojrzeć i wtedy możemy wjeżdżać i wycinać.
właśnie dzięki uwzględnieniu YaraMila Complex, dzięki uwzględnieniu nitraboru, YaraVita Brassitrel Pro przez liść, to jest coś, co pomaga uzyskać nam właściwe okno zbiorcze, że wchodzimy raz na pole i ograniczamy koszty cięcia, mamy wyższy plon handlowy.
No tak, no bo to chodzi o to, żeby kapusta dorosła w okresie wegetacji, żeby jej nie przetrzymywać, bo e, Pomimo, że my to robimy na przemysł, prawda?
Mhm.
No, ktoś by powiedział, no to co urośnie, to wytniemy.
Mhm.
No nie do końca to jest prawdą, bo każda odmiana, jedna ma mniej cukru, druga ma więcej.
Mhm.
Dla nas jest to ważne przy kiszeniu, żeby ją wyciąć w tym danym okresie wegetacji, bo jeżeli sadzimy kapusty, które mają sto dziesięć dni, no to w takim okresie mamy je wyciąć, czy po takim okresie, a nie jak sto pięćdziesiąt, czy tam kiedy nam pasuje.
Mhm. Mhm. Nie wiem, czy wszyscy sobie zdają sprawę. Kapusta w Polsce jest to bogate źródło kwasu askorbinowego, naturalnej witaminy C. Z punktu widzenia nawozowego uwzględnienie przede wszystkim saletry wapniowej w, na, w nawożeniu y, zwiększa zawartość kwasu askorbinowego w kapuście.
Mhm. Tak.
Kwas askorbinowy, naturalny przeciwutleniacz i pod tym kątem w tematach y, kiszeniowych, no, jest to bardzo ważne.
Nie, no oczywiście. Tak. Jest to bardzo ważne. Jak nie najważniejsze.
Dlatego taki nawóz jak saletra wapniowa z borem, Nitrabor.